Halo? Słychać mnie? Czekajcie chwilę. Muszę coś zobaczyć. Zaraz przyjdę, poczekajcie chwilę. No już jestem. Słychać mnie? Okej. Dobra. Dobra, to możemy zaczynać powoli. Moi drodzy, chciałbym oczywiście życzyć Wam szczęśliwego nowego roku, żeby był trochę lepszy, ale przez to właśnie też, że nie było tego, w sensie, że ten rok był taki inny, to dlatego też nie ma, tyle nie było odcinków przez ten cały, tę chorobę. No i tak ogólnie. Czekajcie chwilę. Bo tak. Dobra, to ja za chwilę wrócę.
Dobra, już jestem. I teraz tak. Może. Okej. No dobra, moi drodzy, bo ja tutaj się siedzę, a nic nie mówię. Dobra. No to tak. Przepraszam, jeśli ktoś oglądał tego wczorajszego live'a, bo tam coś się zbagowało albo ja coś źle ustawiłem. Bo ten, no jakoś, nie wiem, tylko że był podwójny głos czy coś. No ale dobra. Będziemy mieli tego.
Live'a z farminga. Moi drodzy, bo to jest takie, że mniej więcej tak po południu gdzieś o, nie wiem, ustawię gdzieś tak o 18 czy o trzeciej, nie wiem, o czwartej, o 15, o 16, o, tak będzie prościej, live'a z tego, z farminga. Moi drodzy, no to to by było na tyle, bo to tak średnio na razie jest, więc no dobra. Siemaneczko, widzimy się o którejś tam po południu. Na razie.